Czwarty sposób jest już bardziej formalny i jest to tak zwane ponaglenie. Ponaglenie jest przewidziane w przepisach procedury administracyjnej i stanowi taki formalny wniosek o przyspieszenie, który urząd musi rozpatrzyć. Ponaglenie składamy do urzędu, który prowadzi sprawę o warunki zabudowy i urząd ma obowiązek w ciągu 7 dni przekazać to ponaglenie do samorządowego kolegium odwoławczego. I znowu samorządowe kolegium odwoławcze również ma 7 dni na to, żeby ponaglenie rozpatrzyć. W praktyce zajmuje to nieco dłużej, ale trzeba przyznać, że najczęściej w ciągu kilku tygodni takie ponaglenie jest rozpatrzone i jest to skuteczny sposób na to, żeby przyspieszyć rozpatrzenie naszej sprawy. Samorządowe kolegium odwoławcze w orzeczeniu, które kończy rozpatrzenie takiego ponaglenia, może uznać, że faktycznie urząd się spóźnił i może nakazać załatwienie sprawy w określonym terminie. Dodatkowo może zarządzić też sprawdzenie, dlaczego doszło do opóźnienia i kto jest za nie odpowiedzialny. Ostatnia sprawa to samorządowe kolegium może również nałożyć karę finansową w wysokości 500 zł za każdy dzień opóźnienia i kara jest naliczana oczywiście po upływie tego terminu, który wynika z ustawy, czyli najczęściej terminu 90 dni od dnia złożenia wniosku. Jeżeli zostanie stwierdzona rażąca zwłoka w wydaniu decyzji, czyli jest to już skrajny przypadek przeciągnięcia terminów bez jakiejś uzasadnionej przyczyny, pracownik urzędu może w takiej sytuacji ponieść odpowiedzialność dyscyplinarną albo porządkową.